Są to różowawe, przypominające poniekąd owady byty z cielskami skorupiaków, parą potężnych płetw lub błoniastych skrzydeł na plecach i z kilkoma parami przegubowych kończyn, z których większość kończy się pazurami lub szczypcami. Głowa każdego z nich jest rodzajem poskręcanej elipsoidy pokrytej mrowiem króciutkich czułków. Chociaż mogą, mogą, mogą różnić się od siebie wielkością, większość wydaje się mieć około półtora metra długości. Mogą przemieszczać się zarówno na wszystkich kończynach, jak i używając jedynie osta- ostatniej dolnej pary. Alternatywne nazwy. Ci, którzy z nieba, ci z nieba, grzyby z Yuggoth, nieludzie, odrażający ludzie śniegu, Juggotianie, Mi-go, tajemnici kosmici z odległych światów. Warianty Mi-go i statystyki. Oryginalny Mi-go. Siła pięć, średnia wartość siła pięćdziesiąt, kondycja i budowa ciała też pięćdziesiąt, zręczność siedemdziesiąt, inteligencja i moc sześćdziesiąt pięć. Średnia punkty miłości dziesięć, średni modyfikator obrażeń zero, średnia krzepa zero, średnia wartość punktów magii trzynaście, ruch siedem, siedem chodząc, trzynaście latając. Ataki w rundzie. Dwa jeśli używa swoich szczypiec, jeden jeśli używa broni lub pochwycenia. Grzyby z Yuggoth mogą atakować wręcz swoimi krabimi szczypcami albo używając broni. Pochwycenie manewr. Zamiast uderzać, Mi-go mogą tarwać pochwycić ofiarę o wartości krzepy mniejszej lub równej własnej krzepie i porwać ją w niebo. Następnie zrzucając ją z wysokości jeden ka sześć za obrażeń za każde trzy metry wysokości po prostu ją porywają. Umiejętność walka czterdzieści pięć, dwadzieścia dwa, dziewięć, obrażenia jeden ka sześć plus modyfikator obrażeń, czyli zero. Pochwycenie manewr cztery, czterdzieści pięć, dwadzieścia dwa, dziewięć, patrz opis. Unik trzydzieści pięć, siedemnaście, siedem. Umiejętności zależne od decyzji strażnika. Pancerz brak, ale ich rezonujące pozaziemskie ciało powoduje, że wszelkie rodzaje broni przebijającej, w tym pociski, zadają minimalne obrażenia. Zaklęcia dwadzieścia pięć, szans na jeden ka trzy zaklęć. Utrata poczytalności zero, jeden ka sześć punktów poczytalności za spotkanie Mi-go. Teraz przejdziemy do zdolności Mi-go, których mają miliard. Warianty Mi-go. Podaję się. Żołnierz Mi-go. Siła i kondycja sto, budowa ciała osiem i zręczność osiemdziesiąt, inteligencja i moc sześćdziesiąt pięć. Punkty trzymałości osiemnaście, modyfikator obrażeń jeden ka sześć, krzepa dwa, ruch dziewięć slash jedenaście latając, Ataki na rundę dwa szczypce lub jeden broń. Walka siedemdziesiąt, trzydzieści pięć, czternaście. Obrażenie jeden K osiem plus modyfikator obrażeń. Unik czterdzieści pięć, dwadzieścia dwa, dziewięć. Pancerz trzy punkty. Pancerz trzy punkty. Naukowiec Mi-go. Średnia to pięćdziesiąt pięć. Siła, kondycja, budowa ciała i zręczność to taka sama wartość pięćdziesiąt pięć. Inteligencja to sto dwadzieścia, a moc sto sześćdziesiąt pięć. Punkty wytrzymałości to jedenaście, krzepy modyfikator obrażeń zero, ruch osiem, walka dwa szczypce lub jedna bro-, jeden atak z broni. Walka trzydzieści, piętnaście, sześć. To są rzuty oczywiście na walkę. Czy zdany test, czy nie. Obrażenia jeden K sześć plus modyfikator obrażeń. Unik trzydzieści, piętnaście, dziewięć, dwa punkty. Szpieg Mi-go. Teraz szpieg Mi-go. Siła, kondycja, budowa ciała i zręczność to w jego wypadku to pięćdziesiąt pięć. Moc i inteligencja to sześćdziesiąt pięć. Punkty wytrzymałości to jedenaście. Modyfikator obrażeń i krzepa to zero. Ruch to osiem. Ataki na rundę dwa przy użyciu szczypiec, jeden przy broni. Walka trzydzieści, piętnaście, sześć. Obrażenia jeden K sześć plus modyfikator obrażeń. Unik pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć, dziesięć. Pancerz brak. Ich, ich specjalne umiejętności, specja-, ta specjalne umiejętności, specjalna umiejętność szpiega. Sonda mentalna. Korzystając z telepatii, szpieg może zacząć penetrować ludzki umysł, co kosztuje go trzy punkty magii za każdą rundę. Użycia tej umiejętności ofiar... Za każdą rundę użycia tej umiejętności. Ofiara takich zabiegów może stawić im opór, wymuszając wówczas wykonanie przeciwstawnego testu mocy. W każdej rundzie szpieg może sondować umysł odbiorcy aż do chwili, gdy chłonie, wchłonie całą jego zawartość. To, co dokładnie uda mu się znaleźć w ludzkim umyśle, określa strażnik. Umiejętności różne. Powinny zostać idealnie przypisane przez strażnika. Szpieg Mi-go dysponuje umiejętnościami. Nasłuchiwanie sześćdziesiąt procent, spostrzegawczość sześćdziesiąt procent i ukrywanie siedemdziesiąt procent. Pancerz. Pancerz zależy od rodzaju Mi-go. Pozaziemskie ciało powoduje, że wszelkie rodzaje broni przeciwlotniczej, w tym pociski, zadają minimalne obrażenia. Zaklęcia. Żołnierze i szpiegi mają, szpiedzy mają trzydzieści procent szans na znajomość jeden K trzy zaklęć. Naukowcy mają czterdzieści procent szans na znajomość jeden K trzy zaklęć. Utrata poczytalności zero lub jeden K sześć punktów poczytalności za spotkanie żołnierzy, naukowców lub szpiegów Mi-go w ich prawdziwej formie. Teraz unikalna bardzo rzecz dla Mi-go. Projektor mgły, używany przez Mi-go. Urządzenie wygląda jak pęk powykręcanych metalowych rurek, które wytwarzają stożek lodowatej mgły w formie gęstego obłoku o średnicy około trzech metrów. Mgła wygląda jak skondensowany biały opar i jest bardzo zimna.
Osobom wystawionym na jej działanie zadaje jeden k dziesięć punktów obrażeń na rundę, o jeden punkt mniej, jeśli ofiara ma na sobie ciepłe ubranie, lub o trzy punkty mniej, jeśli, jeśli o trzy punkty mniej w przypadku grubej arktycznej odzieży. Ukrycie się w pojeździe zapewnia cztery punkty ochrony, jednak mgła zamraża silniki samochodowe, bezwzględnie od tego, czy silnik jest włączony, czy nie, samochód nie zostanie uruchomiony, dopóki silnik nie zostanie ponownie rozgrzany. Działanie broni może być długotrwałe, zazwyczaj mi-go rozpylają mgłę w kierunku swego celu przez kilka rund. Wielki osłonięty człowiek z pewnością nie przeżyje takiego ataku. Ponieważ mgła porusza się zdecydowanie wolniej niż pocisk, badacze, którzy widzieli już projektory mgły w akcji, mają możliwość poruszania się. Na przykład nie zdając, na przykład nie znajdując się w zamkniętej przestrzeni, mogą uniknąć wolno poruszającego się dnia mgły, wykonując udaną test zręczności. Po udanym teście inteligencji ma, badacz może się namyślić, jak korzystać z tej broni. Broń posiada ładunki, które wystarczające na, które wystarczają na dwadzieścia strzałów. A każdy z nich może utrzymać się przez całą rundę wal-, utrzy-, może utrzymać się przez całą rundę walki. Sposoby używania mi-go są zaiste różne. Można korzystać z projektu, można korzystać ich jako przeniesienie graczy gdzie tam, gdzie trzeba, jeśli na przykład gracze zboczą z kursu, to zlatuje mi-go i ich porywa, duża grupa. Projektor mgły, który za, pre, jeśli mi-go używam projektora mgły, polecam zapędzić, użyć projektora mgły, polecam zapędzić graczy w kozi róg, żeby nie mieli gdzie tego uniknąć. Z kolei przez, poza tym nie polecam ich używać. Pojedynczy przeciwnik nie należy do trudnych, bo sama strzelba, nawet przy fakcie, że zadają połowę obrażeń, zabiera prawie całe życie, zabiera coś koło większości życia mi-go. Zwykłego oczywiście. Tak, naukowców teraz prawie większość w, w, przy maksymalnym rzucie. No ale jeśli to nie jest żołnierz, nie polecam rzucać się frontalnie. Ale jeśli, jeśli już mi-go mają walczyć z graczami, polecam wysłać co najmniej kilku żołnierzy mi-go. Bo żaden inny wariant, bo każdy inny wariant może mieć problemy. Koniec. Do widzenia. Skończył się w tym momencie trzeci odcinek maratonu.